Boks, K jeden, kickboxing i M M A to style, które królować będą podczas Wyszkowskiej Gali Sportów Walki. W minioną niedzielę w Starym Browarze odbyła się konferencja prasowa zapowiadająca galę połączoną z oficjalnym ważeniem zawodników.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych gości, lokalną prasę oraz wszystkich kibiców na konferencji prasowej przed zbliżającą się galą sztuk walki.
To będzie jedna z najlepszych walk, która będzie tego wieczoru.
Wyszkowska Gala Sztuk Walki dwudziestego siódmego października, Hala Wosir, godzina siedemnasta. Zapraszam serdecznie, gwarantuję emocje wspólnie z zawodnikami. Zapraszam.